Dwudziestolecie sekcji właśnie w Białej Podlaskiej, czyli tak naprawdę to byłem czterdziesty raz dzisiaj. I promocja Irka Kołodziejaka, który jest tutaj szefem aikido z mojej organizacji Polskiej Unii Aikido na cały ten region, to znaczy Lublin, Chełm, Biała Podlaska, Radzyń Podlaski, Zamość i tam jeszcze Przemyśl, na promocję na szósty dan, który jest w tej chwili też już najwyższym stopniem aikido w Polsce, bo ja mam ósmy dan, szóst, szóste dany, zdaje się są dwa, może trzy, tylko w różnych organizacjach. Ja dałem dzisiaj swój pierwszy szósty dan komuś, ale pracujemy razem już trzydzieści lat, także no, to jest efekt też rzeczywiście takiej pracy dość, dość konkretnej.
Jak pan ocenia popularność aikido w Polsce?
Aikido jest i będzie popularne, yy, dlatego że to jest sztuka dla sztuki, to nie są, nie jest to sport, nie ma zawodów sportowych i ludzie, żeby się odprężyć i rzeczywiście odstresować od tego życia takiego, który w tej chwili tego wyścigu szczurów, bardzo chętnie przychodzą na treningi, w których właśnie można się zrelaksować i y, bardzo mało kontuzji, a bardzo jest to takie, jest to, trzeba myśleć, a jak się myśli w czasie wysiłku fizycznego, to się najlepiej człowiek odpręża.
Aikido jest dla mnie sztuką walki, w której nie ma ataku, e, przynajmniej nie na atak jest nastawiony główny nacisk, nie ma wykopów, nie ma e, uderzeń. I dla mnie było to dobrym rozwiązaniem, ponieważ e, lepiej się w tym odnajduję niż w sztuce walki, w której trzeba byłoby właśnie e, atakować.
Czy to zdecydowało o tym, że postanowiła pani aikido ćwiczyć?
Jedną rzeczą jest rozpoczęcie aikido, inną rzeczą jest kontynuacja. Tak, to było po, y, taką przyczyną, dla której chciałam, no bo y, zacząć ćwiczyć akurat aikido, bo szukałam czegoś ze sztuk walki, żeby umieć się obronić. Zaczynając trening aikido, miałam świadomość, że żeby y, umieć się obronić po aikido, to będzie wymagało czasu, ale daję go sobie spokojnie. Z drugiej strony aikido jest dla mnie wspaniałą zabawą i odstresowaniem, bo jest nawet taka tendencja do tego, żeby na dojo nie było mm, takiego rygoru y, surowego, tylko żeby właśnie była taka luźna, koleżeńska atmosfera.
Gdyby miała Pani namawiać innych do tego, żeby ćwiczyli akurat aikido?
To przede wszystkim dlatego, że to nie tylko forma aktywności fizycznej, ale też sztuka walki, a każdy z nas powinien umieć się bronić. W dodatku nie jest to sztuka walki, na której tak jakby pielęgnuje się tą agresywną stronę każdego z nas, ale tą, która jest odpowiedzialna za to, co robimy i wszystko jest w takiej sympatycznej atmosferze.
Było, było. Wczoraj zresztą rozmawialiśmy z wicedyrektorem, tak czy inaczej, już sobie sprawę dosyć gruntownie dawno przemyślałem.
Cóż za wspaniałe wyróżnienie. Co się czuje, gdy się ma szóstego dana?
Znaczy, no na pewno e, sa, sa, sam moment e, bardzo przyjemny i, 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 i wzruszający, że, że zostałem doceniony. To, to co robię, jest e, doceniane, że, że przy, przynosi efekty, bo wychowujemy tutaj ko- kolejne pokolenia e, aikidoków. E, oczywiście no, Biała jest spe- specyficznym miejscem, <clears throat> bo tutaj, tutaj kończyłem studia i, i jestem z tym miastem związany nie tylko przez aikido, ale, ale ko- ko- korzenie rodzinne tutaj też są. Więc no, ba- bardzo przyjemnie, że to akurat tu też się odbyło, ten nadanie tego szóstego, szóstego stopnia mistrzowskiego.
Działacie na tym rynku no już sporo lat, dwudziestolecie. Przez ten cały okres, jakbyście ocenili tą, to zainteresowanie sztuką walki aikido?
To znaczy, no, są oczywiście tak jak, jak we wszystkich chyba działaniach, no są takie, że wzloty i upadki, jeżeli chodzi o zainteresowanie, bo, bo są lata, w których, że tak powiem, to zainteresowanie było większe, są, są mniejsze, ale w tej chwili jest jak gdyby taki moment, kiedy znowu, znowu jak gdyby więcej osób chce coś robić. Był, był moment takiego, no, że jakby z-, z-, załamania, nie? Że, że, że te komputeryzacja, to, to, to szybsze tempo życia wymuszało na ludziach, nie wiem, to, że bardziej pogoń może za pracą, za, za, za jakimiś tam do, do, dobrami, a teraz chcą, chcą też coś zrobić dla siebie. A aikido im to umożliwia, bo, bo to jest praca nad sobą, nad, nad własnymi słabościami, pokonywanie ich i e, uczenie się odreagowanie stresu i potem też lepsze, le, znaczy no le, lepsze życie, lepszą, le, le, lepszą pracę. Nie?
Musi być w dobrym kierunku. Teraz jak mamy yy, to jest natychmiast, bo czasami od razu tak. Ale jak pójdzie do przodu,
Radzą sobie kobiety z tą walką, z tą sztuką walki?
Muszę pochwalić panu, bo oni zawsze, jeżeli walczymy, dbają o to, żeby nam się nic nie stało. Czasami wręcz y, trzeba zwrócić uwagę, że to nie aż tak delikatnie, że nie potrzebujemy aż takiej obrony. Y, oczywiście wszystko jest w formie, ca, y, oczywiście całości towarzyszą żarty, dowcipy, no ale to normalne.
Teraz robimy układ technik, po kolei poukładane przez senseja Jacka Wysockiego. Praktycznie to jest doskonalenie tego, co robimy na treningach stale. Aczkolwiek nie jest to takie proste w takim systemie, jak widzicie tutaj, z tego względu, że trzeba te wszystkie techniki połączyć ze sobą i to musi współgrać i musi być zrobione bardzo płynnie i dokładnie, a nie jest to proste. Cały czas, przez tyle lat jak ćwiczymy, cały <laughs> czas są jakieś z naszej strony niedokładności, cały czas musimy powtarzać. Sensei Jacek Wysocki jak przyjeżdża, to e, często jest tak, że e, ćwiczy się, ćwiczy i przyjeżdża i mówi, że od nowa trzeba zacząć, trzeba układać jakąś technikę.
Jakby tak w kilku punktach wymienić, dlaczego warto aikido ćwiczyć?
No przede wszystkim y, dla zdrowia. Jest bardzo, bardzo takim systemem y, łagodnym, że tak powiem, że można, można w każdym wieku zacząć. Y, Nie, nie wymaga się, że tak powiem, jakichś tam ogromnych y, umiejętności na, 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 na starcie, ani kondycji. To się nabiera w trakcie, także myślę, że to jest, to jest pierwsza rzecz. Druga, o czym już wspominałem, to jest to właśnie odstresowywanie od, od tego codziennego życia, bo tutaj są też ćwiczenia oddechowe. Zresztą w ogóle cały system jest, jest tak skonstruowany, że człowiek te toksyny z siebie wyrzuca. No jest to, wbrew temu, jakie tam opinie krążą o aikido, jest to skuteczny system samoobrony. I te osoby, które ćwiczą dłużej, Też to na pewno potwierdzą, że, że radzą sobie w sytuacjach takich podbramkowych. Dobra atmosfera, co jest też ważne, że, że jest tutaj grono fajnych ludzi o bardzo różnych zawodach, ale wszyscy są tutaj, że tak powiem, równi, nie ma, nie ma jakiegoś tam wynoszenia się. Jest, jest ta hierarchia oczywiście ze względu na stopnie, ale, ale to też nie przeszkadza, bo jest, jest wzajemny szacunek, respekt, także no myślę, że to są, to są te rzeczy, które, które powinny przyciągać ludzi do tego.